Witam Państwa serdecznie. Chciałbym Państwa zaprosić na materiał wideo poświęcony obsłudze aplikacji mobilnej DoserX, aplikacji zarządzającej urządzeniem dozującym DoserX Aqua-Trend. Materiał ten będzie poświęcony ogólnie działaniu aplikacji. Nie będę tutaj omawiał poszczególny, poszczególnych em, funkcjonalności e, w sposób szczegółowy. Omówię po prostu, co, co, co aplikacja potrafi. Zacznijmy może od... Jest to w tej chwili, w tej chwili to, co Państwo widzicie na ekranie, jest to ekran główny aplikacji, czyli taki ekran podstawowy. U góry ekranu po prawej stronie mamy cztery ikony. Pierwsza ikona jest to ikona połączenia, czyli teraz urządzenie jest połączone przy pomocy komunikacji Bluetooth Low Energy. Następna ikona dzwoneczek jest to alarm temperatury. W tej chwili ten alarm jest wyłączony. Następna ikona jest to dźwięk w urządzeniu, czyli w tej chwili dźwięk w urządzeniu mamy włączony. I kolejna ikona, ostatnia, jest to ikona funkcji automatycznej dolewki. W tej chwili w urządzeniu jest ta funkcja wyłączona, więc mamy informację, że funkcja jest, że dolewka jest wyłączona. Następnie mamy pomiar temperatury. To wskazanie, które widzimy, to jest aktualnie przesyłane z urządzenia w czasie rzeczywistym odczyt temperatury. Natomiast po kliknięciu w to pole mamy dostęp do wartości archiwalnych. Urządzenie zapisuje o każdej pełnej godzinie wynik pomiaru temperatury i umieszcza tutaj na tym wykresie. W tej chwili mamy tylko jeden zapis, dlatego mamy jeden punkcik. Powyżej widzimy funkcje dotyczące, dotyczące alarmu temperatury, ale te funkcje omówię w innym materiale wideo. Wracam do strony głównej. Temp-, czas i, i data. Po kliknięciu w pole daty i czasu mamy możliwość zmiany tych parametrów. Wracamy. I tutaj pięć ikon y, odpowiadającym pięciu pompom perystaltycznych, perystaltycznych y, zabudowanych w urządzeniu. Dla każdej pompy jest przypisana menzurka. Jest to, ta menzurka w sposób graficzny obrazuje poziom napełnienia procentowego, procentowy poziom napełnienia pojemnika, z którego pompa pobiera płyny. Po kliknięciu w, dowolne, w dowolną menzurkę dostajemy się jakby do menu danej pompy, czyli wejdziemy sobie do pompy numer jeden.
I tutaj mamy funkcje dotyczące działania pompy pierwszej. Pierwszy klawisz jest to ustawienie pojemności. Następnie kalibracja. Kalibrację należy wykonać, aby urządzenie poprawnie odmierzało zadane wartości. Możemy manualnie załączyć pompę w dowolnym momencie. Możemy aktywować lub dezaktywować. Dezaktywacja powoduje, że pompa nie będzie odmierzała danych zapisanych w terminarzu, ale o tym za chwileczkę. Odmierzenie zadanej wartości. Możemy odmierzyć takie zaczytane wartości, powiedzmy jeden, dziesięć, pięćdziesiąt mililitrów i odświeżenie statusu, czyli odmierzając sta-, odświeżając status możemy wysłać zapytanie do, do urządzenia o, o stopień zużycia procentowego płynu właśnie w pojemniku podłączonym do danej pompy perystaltycznej. Wracamy do strony głównej i każda pompa ma swój ekran do sterowania, każda ma taki sam ekran analogiczny. Teraz omówię ikony, które są na dole ekranu, czyli pierwsza ikona od lewej, strona główna, to jest ikona strony głównej, to jest tej strony, na której obecnie się znajdujemy. Następnie jest ikona terminarza. I tutaj mamy bardzo rozbudowane funkcje programowania, odmierzania dawek. Tej funkcji będzie poświęcony inny, obszerny materiał wideo, ponieważ jest to funkcja bardzo zaawansowana i wymaga szczegółowego omówienia. Natomiast właśnie w dużym skrócie na górze ekranu mamy podany numer pompy, dla, do którego dany terminarz się odnosi, czyli w tej chwili jesteśmy w terminarzu pompy numer jeden, w terminarzu pompy numer dwa, pompy trzy, pompy cztery, pompy pięć. Wrócimy do terminarza pompy numer jeden. I kole, i te kafelki są to e, oczywiście dni tygodnia. Wchodzimy sobie w poniedziałek, czyli jesteśmy w tej chwili w poniedziałku, w pompie numer jeden. I dla każdej godziny zegarowej możemy zaprogramować odrębną dawkę. Niech to będzie pięćdziesiąt pięć przecinek dziewięć mililitra. Zatwierdzamy. I dla każdej godziny możemy sobie odrębną dawkę zaprogramować. Ta zaprogramowana przeze mnie dawka jest tutaj obrazowana tym paskiem postępu błękitnym. Sobie ustawimy inną godzinę, inną Objętość dla przedziału czasowego między godziną czwartą a piątą w nocy czterysta pięćdziesiąt mililitrów. Zatwierdzamy. Jak widać, ten pasek postępu już jest praktycznie, zajmuje tutaj całą przestrzeń. Maksymalna jednorazowa dawka to jest pięćset mililitrów, minimalna to jest sto mililitrów. Tak jak wspomniałem wcześniej, ten terminarz jest bardzo zaawansowany, intuicyjny, ale bardzo zaawansowany. Można bar-, na bardzo różne sposoby kopiować dawki pomiędzy dniami, pomiędzy pompami, w obrębie jednego dnia, w obrębie całego tygodnia, także jest to bardzo intuicyjne i łatwe po to, żeby można było w bardzo szybki sposób taki terminarz wypełnić. Oczywiście po ponownym uruchomieniu aplikacji to wszystko jest tutaj widoczne i można w dowolnym momencie sobie podejrzeć, jakie dawki są ustalone, dla jakiej godziny i, i dla jakiej pompy. Przycisk wyczyść, czyści terminarz, przycisk kopiuj, kopiuje, czyli możemy, pokażę może, skopiuj, możemy sobie z poniedziałku skopiować do wtorku, czwartku i soboty. Zatwierdzamy i te wartości zostały wysłane i to samo, co ustaliliśmy w poniedziałku, będzie teraz dostępne w czwartku, w sobocie. Ale tak jak powiedziałem, tą kwestię terminarza będziemy omawiać w innym obszernym materiale. Kolejna ikonka środkowa z takim wykresem jest to funkcja dotycząca statystyk. Każdy akwarysta może prowadzić statystyki własnego akwarium. Jest to bardzo przydatna funkcja. No, takie akwarium należy utworzyć, należy je nazwać. Niech będzie to akwarium Tomka. Musimy wskazać pojemność akwarium, niech to będzie pięćset litrów. Rodzaj biotopu możemy wpisać dowolny, wpiszmy morski. I dodajemy parametry, które chcemy, yy, których statystyki chcemy prowadzić. Zostały tutaj zgromadzone wszystkie właściwie yy, pomiary, które są stosowane w akwarystyce. Niemniej jednak można utworzyć własny, własny pomiar, własny parametr, ale, ale na, na tej liście jest właściwie większość, większość parametrów, które, które się mierzy, które się spisuje, których statystyki się prowadzi. I wybierzmy tutaj przykładowo zmiana dawki dla pomp wszystkich pięciu. Podmianę wody możemy zrobić, możemy mierzyć zasolenie, możemy mierzyć wartość K H. Potwierdzamy.
Zatwierdzamy i w tej chwili już mamy utworzone nasze akwarium, w którym możemy prowadzić właśnie statystyki. Przykładowo może pokażę, jak wygląda prowadzenie statystyk dla twardości K H. Powiedzmy, że zmierzona wartość K H to jest osiem. Dodajemy, wartość pokazuje się automatycznie na wykresie. A powiedzmy, że za tydzień dokonujemy nowego pomiaru i ta wartość wynosi osiem przecinek pięć. Dodajemy i ta wartość także pojawia się na wykresie, podpisana odpowiednią godziną i datą. Dokładnie w analogiczny sposób możemy prowadzić statystyki dla wszystkich parametrów w akwarium. Także jest to bardzo, bardzo przydatna funkcja. Kolejna na dole ikonka obok statystyk jest to ikonka dotycząca mieszadełka magnetycznego, ponieważ urządzenie DoserX wykorzystuje mieszadełko magnetyczne do mieszania choćby pokarmów płynnych, na przykład planktonów, zooplanktonów, fitoplanktonów. Użycie tej ikony powoduje włączenie się mieszadełka, e, czyli w dowolnym momencie możemy wymieszać e, pokarm w butelce z jakąś zawiesiną. A oprócz tego mieszadełko działa w sposób automatyczny, jest sprzężone z pompą numer jeden i jeśli jest podłączone do urządzenia DoserX, to na piętnaście sekund przed każdą dawką zaprogramowaną dla działania pompy numer jeden, to mieszadełko się włączy samoistnie i będzie mieszało płyn, zawiesinę, tak jak mówię, piętnaście sekund przed planowanym załączeniem pompy i podczas trwania pracy pompy numer jeden, czyli powiedzmy, że pompa będzie odmierzała piętnaście mililitrów cieczy, to przez cały ten czas potrzebny dla odmierzenia piętnastu mililitrów również mieszadełko będzie mieszało tą ciecz. Dzięki temu mamy gwarancję, że pokarm, zawiesina nie będzie osiadała na dnie pojemnika, tylko będzie zasysana prawidłowo przez pompę perystaltyczną. Także możemy sobie włączyć w dowolnym momencie mieszadełko, a oprócz tego oczywiście w sposób automatyczny działa ono, jest uruchamiane razem z pompą perystaltyczną numer jeden. I ostatnia ikona to są ustawienia. I od góry włączamy dźwięk w urządzeniu, włączamy dolewkę, czyli jeśli używamy automatyczną dolewkę razem z, z dozownikiem DoserX, najpierw oczywiście musimy podłączyć do niego czujnik, a następnie trzeba tą dolewkę włączyć. Teraz włączyłem i w prawym górnym rogu już ikonka zmieniła się na niebieską, pokazuje, że urządzenie obsługuje automatyczną dolewkę. Wyłączam, wyłączone. Twoje akwarium. Jest to funkcja, która właśnie dotyczy statystyk.
Możemy zmienić język z polskiego na angielski. Oczywiście Aqua-Trend polską firmą, więc obligatoryjnie jest to język polski. Instrukcja obsługi odsyła nas do naszej strony internetowej, z której można pobrać instruk- pełną instrukcję obsługi urządzenia. Parowanie, czyli łączenie y, aplikacji z urządzeniem. Natomiast to parowanie przy pierwszym uruchomieniu aplikacji przebiega w sposób automatyczny, czyli podczas uruchamiania aplikacji dochodzi do sparowania. Tej funkcji używamy, gdybyśmy chcieli się połączyć z innym egzemplarzem dozownika. Odłączenie sparowanych urządzeń to analogicznie, odwrotnie do poprzedniej funkcji, przywrócenie ustawień fabrycznych i wyjście z aplikacji zamyka nam aplikację. Także jest taki w ogólny sposób aplikację Państwu przybliżyłem. Mam nadzieję, że, że się Państwu ten materiał podobał. Kolejne materiały będą poświęcone już bardziej szczegółowemu omówieniu poszczególnych funkcji i jak najlepszego wykorzystania tych funkcji. Także bardzo dziękuję i zapraszam na kolejne materiały wideo.